Agata Młynarska wprost o romansie Kaczorowskiej i Rogacewicza. Nie powinni zrobić tego. Agata Młynarska nie kryje swojego entuzjazmu wobec najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. W najnowszym wywiadzie otwarcie wyznała, komu najmocniej kibicuje w programie. Jej wsparcie skierowane jest zarówno w stronę przełomowego kobiecego duetu, jak i pary, która odważnie pokazuje swoje uczucia na ekranie. Agata Młynarska już po emisji pierwszego odcinka programu wyraziła swoje uznanie dla choreografii Katarzyny Zillmann i Janji Lesar. Na Instagramie dziennikarka podkreśliła, jak ważnym krokiem jest udział kobiecego duetu w popularnym show. Teraz, w najnowszym wywiadzie, ponownie wyraziła swoje wsparcie dla tej pary. Kibicuję z całego serca Kasi i Janji, to na pewno. Uważam, że to jest wielki przełom, wielka sprawa. Taniec nie wyklucza i trzymam za was kciuki, dziewczyny. Jestem zachwycona choreografiami Janji i jej tańcem, powiedziała w rozmowie z Jastrząb Post. Młynarska podkreśliła, że udział Zillmann i Lesar w programie to nie tylko artystyczne wydarzenie, ale także ważny krok w kierunku większej akceptacji i otwartości. Agata Młynarska wprost o romansie Kaczorowskiej i Rogacewicza. Nie powinni zrobić tego. Agata Młynarska nie kryje również swojej sympatii do duetu Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. Jak przyznała, ich relacja, która rozwija się na oczach widzów, budzi wiele emocji, ale zasługuje na szacunek. Może to wzbudzić falę komentarzy, ale powiem, kibicuję Agnieszce Kaczorowskiej i Marcinowi Rogacewiczowi, dlatego że nie mają łatwo. Zdecydować się na miłość przed kamerami to jest bardzo trudny krok, skomentowała. Dziennikarka zaznaczyła, że ocena ich decyzji nie należy do widzów, a publiczne wyrażanie miłości wymaga odwagi. Mówienie, że nie powinni tego zrobić, że ujawniają swoją miłość? W ogóle nie nam to oceniać. Nikt z nas nie wie, jakby się zachował w ich sytuacji. Podjęli taką decyzję, są piękną parą i pięknie tańczą, dodała. Agata Młynarska przyznała, że od lat śledzi taneczne występy Agnieszki Kaczorowskiej i docenia jej profesjonalizm oraz zaangażowanie. Wspomniała również o ich dawnej współpracy, która utwierdziła ją w przekonaniu, że Kaczorowska jest osobą niezwykle pracowitą i autentyczną.
Każdy taniec Agnieszki oglądałam. Pamiętam też takie spotkanie z Agnieszką jeszcze dawno temu, kiedy robiłam z nią wywiad. Ujęła mnie swoją opowieścią o pracowitości, o tym, jak bardzo zapracowanym była dzieckiem, wspominała dziennikarka. Młynarska nie kryje podziwu dla odwagi Kaczorowskiej i Rogacewicza, którzy zdecydowali się otwarcie pokazać swoje uczucia w tak wymagającym formacie, jakim jest Taniec z Gwiazdami. Nigdy nie dołączę do chóru hejterów. Bardzo ich wspieram w tej trudnej i odważnej decyzji, którą podjęli, żeby razem spalić się na ołtarzu miłości, który jest tanecznym parkietem, podsumowała.